Tymczasem Łukasz na Instagramie zadał bardzo ciekawe pytanie dotyczące tego, czy to, że Kapitan Ameryka podniósł młot Thora, oznacza jednocześnie, że w razie swojej śmierci trafi do Valhalli. No bo jakby nie było, Jane Foster jako potężna Thor trafiła do Valhalli. I temat był już poruszany przez różne portale, m.in. przez CBR. I jakkolwiek jestem w stanie się zgodzić z ich wnioskami, to wydaje mi się, że dość pobieżnie potraktowali okoliczności sprawy. Pada tam m.in. argument mówiący o tym, że Jane w końcu, zmieniając się w potężną Thor, nie tylko podnosiła młot, ale również doznawała transformacji całego swojego stroju. W przypadku Kapitana Ameryki to nie nastąpiło, co miałoby oznaczać, że mamy do czynienia z różnymi poziomami zaangażowania, jeżeli chodzi o podnoszenie młota. I to wydaje mi się, że nie do końca tak działa. Posiłkując się wiedzą komiksową, trzeba by było stwierdzić, że tak naprawdę młot wyczuwa potrzebę użytkownika w zakresie dokonania tej transformacji, czy też nie. Dlatego też w określonych sytuacjach Thor doznaje transformacji, a w przypadku potężnej Thor dochodził jeszcze taki wątek, że kiedy ona pierwszy raz podniosła młot, to miała potrzebę ukrycia swojej tożsamości, stąd dostała hełm, który zakrywał połowę jej twarzy. To trochę tak jak z pierścieniami zielonej latarni, które ukrywają tożsamość użytkownika w momencie, kiedy w okolicy znajdzie się jakaś świadoma istota, która potrafi odkryć tą tożsamość. Chociaż scenarzyści często o tym zapominają. Drugi argument to to, że nie wiemy, czy Steve Rogers umrze w walce. W zasadzie to może technicznie rzecz biorąc jeszcze żyje. No i jakby tak się mocno czepiać, to Jane też bezpośrednio nie zmarła w walce, ale powiedzmy, że bezpośrednio w jej następstwie, no i na skutek poświęcenia, więc no zaliczamy. Z asgardzkiego punktu widzenia. Konkluzja tamtego artykułu jest taka, że no nie, Steve Rogers nie trafi do Valhalli. Natomiast według mnie kwestia istotna jest tak naprawdę gdzie indziej. Swego czasu rozmawialiśmy sobie o Marvelowych zaświatach z konkluzją taką, że generalnie istnieje ileś wersji zaświatów. Moon Knight ma swoje egipskie, Asgardczycy mają swoje, do tego jest jeszcze takie piekło piekło. W każdym razie w pewnym uproszczeniu można zaryzykować stwierdzenie, że każdy trafia w to miejsce, w które tak naprawdę wierzy. I był kiedyś taki mem bazowany na jednej ze scen z Avengersów, kiedy Steve Rogers wyskakuje z samolotu i mówi, że Bóg jest jeden i na pewno tak się nie ubiera. Co by sugerowało, że Steve jest chrześcijaninem, mimo tego, że w ostatnim czasie poznał dwóch nordyckich bogów. Z drugiej strony Iron Man jest ateistą, mimo że poznał dwóch nordyckich bogów. No a Jane wydawałaby mi się osobą, która jako naukowiec była dość długo sceptyczna do aspektów religijnych, natomiast na skutek ostatnich wydarzeń przekonała się do tego wariantu asgardzkiego. Stąd w pełni uwierzyła w asgardzkie zaświaty i w konsekwencji była w stanie do nich trafić. Więc wydaje mi się, że głównie z powodu wiary Steve'a Rogersa nie mógłby on trafić do Valhalli, abstrahując oczywiście od innych warunków. Co by też oznaczało, że pojęcie godności jest pojęciem ponadwyznaniowym, czyli możecie być totalnie dobrą osobą, niezależnie od tego, w co wierzycie. Ale nam wyszedł fajny, uniwersalny morał.